Po włączeniu programu ZW3D w pierwszej kolejności przejdziemy do konfiguracji programu. W zakładce Ogólne znajduje się ustawienie odnośnie przełączenia trybu pracy ZW3D na tryb plików wieloobiektowych. Tryb wieloobiektowy pozwala na tworzenie kompletnych projektów w jednym pliku wieloobiektowym. W pozostałych zakładkach znajdują się różne ustawienia, jak na przykład zmiana koloru tła. Zakładka Pliki zawiera informacje o folderach roboczych programu. W menadżerze licencji można wprowadzić licencję programu przez aktywowanie odpowiedniego klucza. Bez klucza program odpala się w wersji testowej, pozwalając na pracę przez 30 dni. Menadżer folderu użytkownika pozwala na jego zarządzanie z poziomu programu. Z tego poziomu można wyczyścić pliki tymczasowe programu. Opcja wyczyszczenia folderu użytkownika przywraca ustawienia domyślne. Pliki o formacie innym niż format programu można zaimportować, wykorzystując funkcję import. Wspierane jest wiele typów plików, jak formaty neutralne, rysunki płaskie czy pliki innych programów. Nowy plik zostanie utworzony przez funkcję nowy, po jej wyborze należy wprowadzić nazwę i wybrać typ pliku. Należy wybrać pierwszą domyślną opcję część złożenie. Część została utworzona i program przeszedł do jej widoku. Obrót jest realizowany przez prawy przycisk myszy. Niebieski punkt, który się pojawia, jest to środek obrotu. Punkt ten wykrywa geometryczny środek obrotu dodanych kształtów i względem niego jest realizowany obrót. Przesunięcie całego projektu na ekranie roboczym odbywa się przez wciśnięcie środkowego przycisku myszy, rolki i przytrzymanie go. Wartość w lewym dolnym rogu pokazuje aktualną wysokość ekranu roboczego, pozwala to na łatwą orientację w przestrzeni roboczej. Przybliżanie i oddalanie realizowane jest za pomocą pokręcenia rolką myszki. Zmianę można zaobserwować przez zmianę wartości wysokości obszaru roboczego. Ekran przybliżany i oddalany jest do kursora myszki. Płaszczyzny robocze pozostają bez zmian, ich wielkość nie zmienia się względem widoku roboczego. Po lewej stronie widoczne jest drzewo historii. Kolejne tworzone operacje czy geometrie są tam umieszczane. Za pomocą przycisku z ikoną młotka w prawym dolnym rogu można włączyć lub wyłączyć menadżer historii. Ikona włącza lub wyłącza okno danych wyjściowych. Środkowa ikona to przeglądarka plików.
Na górze znajduje się pasek ustawień, który można zwijać i rozwijać ikoną trójkąta. Pierwszy model zostanie utworzony przy pomocy prymitywów. Wybrane zostaje polecenie prostopadłościan. Każde polecenie posiada ustawienia, które nazywają się wymagane. W tej sekcji znajdują się najważniejsze dane operacji, zwykle niezbędne do jej wykonania, jak na przykład punkty wstawienia obiektu. Pierwszy punkt zostanie umieszczony w początku układu współrzędnych. Punkt wstawia się przez kliknięcie lewym przyciskiem myszy po najechaniu na środek układu. Zmianę wymiaru można zrealizować na parę sposobów. Pierwszy z nich to dynamiczna zmiana przez przeciągnięcie grotu strzałki wymiaru. Drugi sposób to podwójne kliknięcia na wartość wymiaru, jego edycja i zatwierdzenie enterem. Trzeci sposób to wprowadzenie wartości po lewej stronie w ustawieniach operacji. Po wprowadzeniu wymiarów operacja zostaje zatwierdzona. Pierwsza bryła została utworzona, operacja została dodana do drzewa historii. Kolejną operacją będzie sfera, pozwoli na utworzenie sfery z określonym punktem i promieniem. Bryła zasłania początek układu. Punkt wstawienia zostanie wybrany przez wpisanie wartości 0. Program rozumie to jako skrót do środka układów współrzędnych. Promień sfery zostaje wprowadzony na 60 mm. Operacje boola mówią o tym, w jaki sposób zachowają się względem siebie bryły. Pierwsza opcja baza tworzy dwie oddzielne bryły. Druga opcja dodaj, dodaje do siebie kształty, tworząc jedną bryłę. Trzecia opcja usuwa aktualny kształt z poprzedniej bryły. Ostatnia opcja tworzy bryłę tylko w części wspólnej wybranych kształtów. I ta opcja zostanie wykorzystana. Kolejnym krokiem będzie przecięcie kształtu na pół. W tym celu zostanie wykorzystana operacja przytnij. Operacja ta wymaga wskazania bazy, czyli kształtu i ucinającej płaszczyzny, którą będzie główna płaszczyzna XY. Przełączenie wektora kierunku zmieni stronę bryły, która pozostanie po przycięciu. Następnie zostanie usunięta ściana bryły, aby uzyskać model powierzchniowy. Powierzchnia charakteryzuje się wewnętrzną różową stroną i zewnętrzną w kolorze modelowania. W drzewie historii bryła zmieniła się na powierzchnię. Następnie zostanie wykonana operacja skorupa. Zamieni on powierzchnię na model bryłowy cienkościenny. Wartość grubości dodatnia lub ujemna determinuje kierunek odsunięcia ściany. Dodatni kierunek rozszerza model. Ujemny zachowuje wymiary, rozszerzając bryłę do środka. Wartości liczbowe w operacjach można zmieniać za pomocą rolki myszki. W tym celu kursor musi znajdować się w oknie wartości, która ma być zmieniona. Następnie należy pokręcić rolką, wartości zmienią się o 1 dla każdego ruchu myszką. Model powierzchniowy został zamieniony na model bryłowy.
W kolejnym kroku zostanie dodana nóżka przy pomocy polecenia walec. Bryła zostanie umieszczona na środku podstawy, w tym celu wykorzystane zostanie dodatkowe menu zaznaczania. Można je aktywować, klikając prawym przyciskiem myszy w obszarze roboczym. Polecenie środek krzywizny pozwala na wyznaczenie punktu środkowego łuku, co pozwoli na umieszczenie tam podstawy walca. Zmienione zostanie odniesienie z promienia na średnicę, wartość wprowadzona to 20 mm. Długość zmieniona na 30 mm. Dodanie walca spowoduje dołączenie go do głównego kształtu. Następny krok to dodanie fazowania i zaokrąglenia. Funkcje te oparte są na krawędziach, wystarczy je wskazać i wprowadzić wybraną wartość. Kolejny raz wykorzystany walec pozwoli na wykonanie wycięć w modelu. Opcja środkowy z dodatkowego menu wyznaczy punkt środkowy krawędzi. Kierunek wskazuje kierunek przebiegu osi walca. Za pomocą strzałek można zmienić przebieg walca. Zmiana wartości średnicy na 10 mm i wybranie usunięcia materiału. Teraz wycięcie zostanie powielone za pomocą szyku. Dostępny jest szyk geometrii i szyk cechy. Pierwszy powiela całą geometrię. Drugi powiela określone fragmenty geometrii, jak na przykład otwory, wycięcia, kieszenie. Skorzystamy z szyku kołowego, jako bazę wskażemy wycięcie. Program wyznaczy nam operację, która posłużyła do wykonania tego wycięcia. Mając aktywną daną operację, możemy przejść na chwilę do drzewa historii. Dzięki temu możemy zobaczyć wybrane elementy czy wskazać potrzebne geometrie. Kierunek zostanie wskazany przez włączenie dodatkowego menu zaznaczania pod prawym przyciskiem myszy i wybranie osi Z. Teraz określimy ilość elementów, licząc wraz z elementem bazowym oraz kąt rozstawu, który będzie się równał 90 stopni. Szyk został wykonany, element jest gotowy. Na pasku widoków skorzystamy z widoku pomocniczego, dzięki temu model zostanie automatycznie ustawiony w przestrzeni roboczej. Polecenia w drzewie historii można przenosić, powoduje to zmianę kolejności ich wykonywania. Polecenie walec przeniesiemy o pozycję wyżej. Model zostaje przebudowany. W środku pojawił się otwór, jest to spowodowane tym, że po zmianie kolejności poleceń walec został dodany do modelu powierzchniowego. Pozostałe polecenia pod czerwoną strzałką pozostają nieprzeliczone. Na dole drzewa znajdują się przyciski nawigacyjne, którymi możemy zarządzać historią modelowania. Jak widać, walec dodany do powierzchni automatycznie zostaje dołączony jako model powierzchniowy. Podsumowując, zmiana kolejności poleceń w drzewie historii ma istotny wpływ na docelowy model.
Powrót do wyjściowego stanu. Wyjście poziom wyżej za pomocą odpowiedniej ikony powoduje powrót do pliku wieloobiektowego.